Cześć! Dzisiaj bierzemy na warsztat coś, co jest absolutnie kluczowe na morzu. Wejdziemy w skomplikowany, ale fascynujący świat radaru morskiego, bo to, co marynarz widzi na ekranie, to, cóż, nie zawsze jest takie oczywiste. Spróbujemy to razem rozszyfrować.
I wiecie co? To zdanie trafia w samo sedno. Bo radar to coś więcej niż tylko narzędzie. To są oczy i uszy statku, zwłaszcza kiedy za burtą nie widać absolutnie nic. Gęsta mgła, ściana deszczu, ciemna, bezksiężycowa noc. Wtedy to właśnie radar staje się jedynym przewodnikiem.
No właśnie. I tu zaczyna się cała zabawa, bo ekran radaru to nie jest, powiedzmy, Google Maps na morzu.
O nie.
To jest raczej skomplikowany język, który trzeba umieć odczytać. Ten obraz jest często zniekształcony przez masę różnych czynników i trzeba się nauczyć, jak oddzielić prawdę od iluzji.
Dobra, to zacznijmy od podstaw. Jak właściwie ten cały obraz radarowy powstaje? Skąd biorą się te wszystkie kropki i plamy na ekranie?
W zasadzie sam proces jest całkiem prosty, ale dzieje się to niewyobrażalnie szybko. Pomyślmy o tym tak. Antena wysyła potężny, ale bardzo krótki impuls fal radiowych. Ten impuls leci, uderza w coś, powiedzmy w inny statek, i część tej energii odbija się i wraca. To jest właśnie echo. Radar łapie to echo, mierzy, jak długo leciało i z której strony wróciło, i bach, rysuje na ekranie kropkę. Proste? Proste. Ale precyzja tego wszystkiego to kwestia, cóż, bezpieczeństwa na morzu.
A ten schemat świetnie to pokazuje. To jest trochę jak taka super szybka latarnia morska. Kręci się dookoła o 360 stopni, ale zamiast światła strzela niewidzialnymi impulsami. Każdy sygnał, który wraca, jest jakby przypinany do mapy. Okej, z tego kierunku, z tej odległości. Na koniec komputer zbiera te wszystkie punkty z całego okręgu i przerabia je na płaski obraz, który widzimy na ekranie.
No dobrze, ale tu pojawia się pierwszy problem, bo nie wszystko odbija fale radarowe tak samo dobrze. Weźmy taką małą łódkę z włókna szklanego albo boję nawigacyjną. Dla radaru są one prawie przezroczyste. No więc co zrobić, żeby je jednak zobaczyć? Są na to dwa główne sposoby: pasywny albo aktywny. Pasywny, czyli jak lustro. Montujemy na tej łódce coś, co po prostu zbierze więcej energii radaru i odbija ją z powrotem. Echo jest wtedy o wiele silniejsze. A aktywny? To już zupełnie inna bajka. To jest jak sygnał zwrotny. Urządzenie na łódce czeka, aż uderzy w nie sygnał radaru i wtedy odkrzykuje własnym, mocnym sygnałem. Nie odbija, tylko aktywnie odpowiada.
Spójrzmy na to rozwiązanie pasywne. To reflektor radarowy. Wygląda trochę dziwnie, ale jest genialny w swojej prostocie. To w zasadzie kilka metalowych płytek ustawionych pod specjalnym kątem. Chodzi o to, żeby praktycznie każdy impuls, który w to trafi, wrócił prosto do anteny. Dzięki temu mała łódka na ekranie radaru wygląda jak... No, może nie jak tankowiec, ale na pewno jak coś znacznie większego. Staje się po prostu dobrze widoczna.
A teraz coś z zupełnie innej półki, technologia aktywna, która dosłownie ratuje życie. To jest SART. Każda tratwa ratunkowa go ma. I teraz wyobraźmy sobie akcję ratunkową. Statek płynie, skanuje morze radarem. Kiedy jego sygnał trafi w taki SART, to urządzenie się budzi i odsyła specjalny sygnał zwrotny. A na ekranie ratowników pojawia się coś absolutnie unikalnego. 12 kropek ułożonych w idealnej linii. To jest jak strzałka, która mówi: jesteśmy tutaj. Genialne.
Dobra, wiemy już, jak wzmocnić sygnał, ale co, jeśli problemem nie jest brak sygnału, a jego nadmiar? Przechodzimy do tak zwanych szumów i zakłóceń. Czasem morze i pogoda potrafią tak zaśmiecić ekran, że trudno cokolwiek na nim zobaczyć.
To jest trochę jak zakłócenia w starym radiu. Taki szum, który zagłusza muzykę. Z radarem jest podobnie, tylko że tutaj ten szum może ukrywać inny statek. Dlatego kluczowe jest, żeby umieć te zakłócenia rozpoznać i, co ważniejsze, wiedzieć, jak je odfiltrować.
Pierwszy typ zakłóceń od fal morskich. Im większe fale, tym gorzej. Blisko naszego statku, na środku ekranu, pojawia się taka jasna, migocząca plama. To są właśnie echa od grzbietów fal. I teraz, jakie jest największe zagrożenie? No takie, że w tej plamie zniknie nam coś małego, ale ważnego. Mała łódka, boja albo, co najgorsze, człowiek w wodzie.
Drugi winowajca to pogoda, a konkretnie opady. Deszcz, śnieg, nawet gęsta mgła potrafią odbijać fale radarowe. Na ekranie wygląda to jak takie wielkie, rozmyte chmury. One nie tylko zasłaniają to, co jest za nimi, ale też działają jak ściana, która po prostu skraca zasięg naszego radaru. Widzimy znacznie mniej.
Okej, ale to wszystko, słabe sygnały, szumy, to jeszcze nic. Teraz wchodzimy na wyższy poziom wtajemniczenia. Mówimy o echach widmo, o czymś, co na ekranie wygląda jak najprawdziwszy statek, ale w rzeczywistości go tam nie ma.
I tu pojawia się to kluczowe pytanie. A co jeśli radar zaczyna kłamać? Co jeśli pokazuje nam iluzję? To jest właśnie świat fałszywych ech. Duchów, które pojawiają się na ekranie, chociaż w tym miejscu na morzu nie ma absolutnie nic.
I to jest super ważne, żeby to zrozumieć. Fałszywe echo to nie jest jakiś tam szum, o nie. To często jest wyraźna kropka na ekranie, która porusza się jak prawdziwy obiekt. To iluzja, ale bardzo przekonująca, a tworzy ją sama fizyka, czyli to, w jaki pokrętny sposób potrafią zachować się fale radiowe.
No to zobaczmy, jak to działa. Antena radaru jest jak latarka. Ma ten główny, mocny snop światła, prawda? Ale trochę światła ucieka też na boki. Z radarem jest tak samo. Oprócz głównej wiązki ma też słabsze boczne. No i teraz, jeśli blisko nas jest jakiś naprawdę duży cel, ogromny statek albo klif, to te słabiutkie boczne wiązki też mogą się od niego odbić. Efekt? Na ekranie, obok prawdziwego echa, pojawia się cały łuk fałszywych kropek. Wszystkie w tej samej odległości, ale na złych namiarach.
A to jest klasyk. Bardzo częste i bardzo, bardzo niebezpieczne. Echa wielokrotne. Wyobraźmy sobie, że impuls radaru to piłeczka do ping-ponga. Wystrzeliwujemy ją, odbija się od drugiego statku, wraca, odbija się od naszego kadłuba i znowu leci do tamtego statku. I znowu wraca. Taki radarowy ping-pong. I co widzimy na ekranie? Za prawdziwym statkiem pojawia się drugi, fałszywy, a za nim czasem trzeci. Identyczne, w równych odstępach. W gęskiej mgle można przez to popełnić katastrofalny błąd.
I wszystko to, o czym mówiliśmy, te wszystkie zakłócenia i fałszywe echa, prowadzi nas do jednego, prostego wniosku. Radar nie jest magicznym pudełkiem, które pokazuje prawdę. To jest narzędzie, a jak przy każdym skomplikowanym narzędziu, najważniejszy jest człowiek, który potrafi je zinterpretować.
Dobry operator radaru to jest w zasadzie detektyw. Cały czas musi analizować dowody i zadawać pytania. Jakie mam ustawienia? Co to za obiekt? Z czego jest zrobiony? Jaka jest pogoda? Jakie są fale? Każdy z tych elementów to kawałek układanki, który zmienia to, co widzimy na ekranie.
Właśnie dlatego praca z radarem to nie jest bierne patrzenie w ekran, to jest ciągła walka. Trzeba kręcić gałkami, dostrajać wzmocnienie, zmieniać długość impulsu, włączać filtry na deszcz, na fale. To jest prawdziwa sztuka, wyłowić ten jeden prawdziwy sygnał z całego morza informacyjnego szumu.
I to jest chyba najważniejsza myśl, z jaką chciałbym, żebyśmy dzisiaj zostali. Sama technologia, choćby nie wiem jak potężna, to nie wszystko. Bez doświadczonego oka, bez czujnego umysłu operatora, radar to tylko zbiór danych. Czasem prawdziwych, a czasem potwornie mylących.
I na koniec zostawiam takie jedno pytanie do przemyślenia. Idziemy w stronę coraz większej automatyzacji. Mamy systemy, które same wykrywają i śledzą cele. Czy w takim świecie będzie jeszcze miejsce na tę ludzką sztukę czytania radaru, na tę intuicję i doświadczenie, które pozwala zobaczyć prawdę w surowym, niedoskonałym obrazie? Pomyślcie o tym. Dzięki wielkie za dzisiaj.